Ej, Kama. Chodź mi dasz klapsa.
Akcja!
Strakcja, nie akcja.
2, 3.
Jest!
Mój róg.
Ej, dobra, dawaj, bo nie zaczniemy tego nigdy. Idź, idź już, Kama. Ja robię teraz pierwszy odcinek. Znaczy, to nie jest pierwszy odcinek w tym roku, to jest pierwszy odcinek, którym będę się chwalił pierwszym upgrade'em w tym roku, jaki poczyniłem w swoim o, pozamykała się, w swoim małym browarze domowym. A upgrade jest niedrogi, ale wypchnie mnie na szersze wody. A mianowicie jest to baniak 30-litrowy, kwadratowy, nic nadzwyczajnego, po prostu standardowy baniak. Ale dlaczego jest to duży upgrade w moim browarze? Bo jak wiecie, albo jak nie wiecie, to tutaj mam lodówkę, w której fermentuję swoje piwa i dotychczas mogłem w nim trzymać tylko takie wiadra 12, one są w sumie gdzieś tak powiedzmy 14-litrowe z Castoramy, bo są małe i się po prostu tam mieściły. I takie standardowe fermentory 30 po prostu tam nie wchodziły się, lodówka nie zamykała, no i postanowiłem znaleźć sobie alternatywę, no i znalazłem takie oto beczki. One są oczywiście z atestem żywieniowym. Nie wiem, czy to mi złapie tą ostrość. Dobra, złapało. Ten atest jest również wbity tutaj na dno. Także można w nim fermentować również różne alkohole, w tym piwo. Nie ma ostrości, ale ostrość zaraz wróci. I już jest ostrość. I to, że ten baniak jest kwadratowy, sprawia, że idealnie mieści się w mojej lodówce i dzięki temu mogę w końcu fermentować brzeczki 20-litrowe w odpowiednich warunkach temperaturowych. Dobra, gdzie zakupiłem tą beczkę? Beczkę kupiłem na Allegro, zapłaciłem za nią 30 zł plus 15 zł przesyłka, czyli w sumie wydałem 45 zł. Jest to beczka firmy Sterk. To jest firma nie wiem jaka, na pewno nie polska, bo na kodzie kreskowym jest z przodu szóstka. Nie mam pojęcia, co to jest. Sterk Bidon Petra, czyli to jest chyba bidon, czyli pojemnik Petra, czyli jakiś powiedzmy PET plastikowy. Tak sobie dedukuję. 30 litrów elegancko. Zaraz Wam pokażę, jak się fajnie mieści w tej małej lodówce, która też na dole ma trochę ucięte miejsca, także jest dobrze. Ok, jak widzicie, beczka weszła cała idealnie. I teraz zobaczymy, czy się to zamknie, bo to są takie od półek. Oczywiście półki są powyciągane.
No, dalej, dalej. Pyk. Proszę bardzo. Bezproblemowo. O. Dobra, jakie są wymiary tej beczki? Ta beczka ma wysokość 42 cm, długości 31, szerokości 31. Tu nawet wysokość ta 42 cm pozwala na 42 cm, nie centymetra. Pozwala na włożenie tutaj rurki fermentacyjnej. Ja tego chyba nie będę robił, bo muszę jeszcze tutaj opracować jakiś patent, jak będę wprowadzał sondę. Ewentualnie będę już sondę od sterownika trzymał po prostu na wierzchu, gdzieś po prostu przy ściance przykleję, jakoś zaizoluję styropianem, tak żeby już to nie było jakieś inwazyjne. Wtedy się jakąś rurkę zamontuje i będzie już mega prawilnie. Dobra, to wszystko wygląda całkiem spoko, także jestem dobrej myśli, że w końcu warki 20-litrowe będzie można trzaskać. No i przy okazji tego filmu taki mały update browarowy, co się fermentuje aktualnie, co się stało, nic się nie stało. American Barley Wine z 30 zszedł do 9, fermentacja przebiega, jeszcze trwa cicha, jeszcze nie rzuciłem tam chmielu na cichą, ale jeszcze to wszystko zostawię w spokoju, niech sobie jeszcze tak z tydzień postoi i wtedy zdecyduję, czy już będę po prostu zlewał i czy dodawał na to chmiel. Także American Barley Wine spokojnie. Drugie piwo, które fermentuje od 31 grudnia, dzisiaj jest 8, to jest Brut IPA i ona była tworzona przy pomocy też enzymu glukoamylazy. No i ten enzym był, jak wiecie, jak widzieliście film, był dodany po filtracji do brzeczki, zostawiony około 40 minut. On miał przerobić skrobię na jakieś cukry prostsze, do których po prostu się mogą drożdże dobrać i zrobić, żeby było odfermentowanie do zera. Ja sprawdzałem wczoraj odfermentowanie, no i tam z 12,5 zeszło do 3. Po 6 dniach to już jednak powinno być troszkę niżej, no i zaryzykowałem. Zapytałem się na Jeważce. Pozdrawiam i dziękuję wszystkim, którzy mi odpowiedzieli. No, tam po prostu zadałem pytanie, czy już po tych 6 dniach powinienem mieć jakieś większe odfermentowanie. No i z odpowiedzi wynikało, że jeszcze by dobrze było, żeby dodać ten enzym na fermentację, już fermentację późniejszą, gdzie właśnie BLG wynosi powiedzmy te 3-4 BLG, żeby już po jakby właściwej fermentacji jeszcze potem ta glukoamylaza zadziałała, żeby rozbiła tą skrobię i drożdże dalej dojadały te cukry. No i tak też chyba zrobię, pójdę za radami. Jeszcze raz dzięki. Także mam jeszcze 15 ml tej glukoamylazy, no i po prostu dodam ją do brut IPy i zobaczymy, co się stanie. Znaczy, <laughs> czemu mówiłem o zaryzykowaniu, o dodaniu pytania na jewaszkę? Po prostu jewaszka to jest taka odnoga jepiwki, czyli można się spodziewać srogiego śmieszkowania i jak ktoś jest <laughs> słabszy psychicznie po prostu, no to może nie wytrzymać naporu, jeżeli zada naprawdę głupie pytanie, a często się to zdarza. Także to jest fajne jest w tej grupie to, żeby jednak przemyśleć wszystkie pytania, żeby nie zadawać głupich pytań, bo jesteś narażony po prostu na krzyżowy ostrzał śmieszków. To jest fajne. Czasami warto sobie nawet komentarze poczytać, no i czasami bywają rzeczywiście <laughs> głupie pytania, także tutaj czasami trzeba uważać. Ja zadaję tam oszczędne bardzo pytania, chociaż nie boję się jakoś <laughs> śmieszkowania. Sam się czasami lubię pośmiać z komentarzy pod, nie wiem, <laughs> moimi wpisami, czy wpisami innych kolegów piwowarów.